Wczoraj mówiliśmy o czterech rodzajach ust, a dzisiaj skoncentrujmy się na czterech rodzajach uszu. Oto gdy wchodzę w dialog z moim rozmówcą, po pierwsze, moje uszy są nastawione na to, jaką rzecz mi przekazuje ten, który do mnie mówi. Po drugie, następna warstwa moich uszu koncentruje się na apelu, ewentualnej prośbie, błaganiu bądź rozkazie związanym z pierwszym pokładem informacji, rzeczy mi przekazanych. Po trzecie, moje uszy wydobywają relacje mojego rozmówcy do mnie, jak ja jestem w jego oczach traktowany, czy jego prośba wpływa na to, kim ja jestem, jak on mnie traktuje, apelując mnie o tę rzecz w pierwszych uszach. I po czwarte, moje uszy wydobywają to, kim mój rozmówca apelujący jest. Niestety często te uszy są albo większe, albo mniejsze, często są nieproporcjonalnie poukładane do siebie. I tak na przykład ktoś przewrażliwiony na swoim punkcie, ktoś często się niekochający, mający kompleksy, będzie miał bardzo poszerzone trzecie ucho, będzie czasami przewrażliwiony w rozmowie z bliźnim na to, jak on mnie traktuje. I często zwykłą prośbę zinterpretuje jako rozkaz, tak musisz zrobić. Często apel bliźniego, nawet pokorny, nawet służebny, zinterpretuje jako własne poniżanie. Trzecie, wyolbrzymione ucho. Może ktoś mieć drugie ucho wyolbrzymione. Są takie osoby, które nawet prędzej wiedzą, zanim rozmówca im oznajmi swoją prośbę, o tym, jaki jest jego apel. Czasami jest to wyraz miłości. Ja w empatii wyczuwam, o co ci chodzi. Ktoś na przykład mówi, ale boli mnie głowa. I mój rozmówca wyczuwa podskórnie, tak, jestem w stanie ci pomóc. Prawdopodobnie prosisz mnie o pomoc. Choć ktoś przewrażliwiony na drugim uchu często może być bardzo służalczy w oczach innych, być wykorzystywany. Jak to wszystko odpowiednio w swoim życiu poukładać? Tym zajmiemy się w kolejnych naszych adwentowych spotkaniach.